Czy coś, co ma w nazwie Pro, jest naprawdę Pro? Spróbuję odpowiedzieć na to pytanie w dzisiejszym odcinku. Siema, tu Wyczesany Ali, czyli subiektywny przegląd sprzętu barberskiego, który możesz kupić od MyFrienda, a to V G R. Pełnometalowa maszynka o trochę niestandardowym kształcie jak na V G R-a, w kształcie Walla, troszeczkę może w kształcie Babylissa. Zupełnie inne pudełko, więc prawdopodobnie znowuż jest, jest to jakiś white label, albo gdzieś V G R to skądś pozyskał, bo mamy tutaj zupełnie inną filozofię pakowania, zupełnie inne pudełko, zupełnie inne wszystko niż te standardowe rzeczy, które są w V G R-ze. Ta maszynka przychodzi w dwóch malowaniach i oba te malowania to są malowania z jakimiś takimi obrazkami. Jedno malowanie mamy zielone, jakieś tutaj takie czachy i ja mam właśnie to drugie niebiesko-ogniste. Na pierwszy rzut oka całkiem fajnie się to prezentuje. Pudełko wysokiej jakości, mamy tutaj magnesiki w pudełku, no wszystko pięknie. Mamy tutaj maszynkę i gdy wyjmujemy ją z opakowania, no to już można poczuć, że jest to rzeczywiście ciężkie, pełnometalowe, bardzo dobrze wykonane. Mamy tutaj akcesoria. Mamy tutaj fade brusha znanego już z V G R-a, bardzo dobry fade brush, bardzo fajny. Mamy tutaj V G R-owy standardowy kabelek, bardzo wysoka jakość tego kabla, super w ogóle ten, słuchajcie, świetnie się telefony <laughs> ładuje w ogóle, używamy tego, tych kabli V G R-owych używamy do ładowania. Nie ma tu żadnej stacji ładującej, maszynka oczywiście ładuje się na U S B C. Maszynka jest wyposażona w wysuwany taki haczyk i ten wysuwany haczyk jest bardzo charakterystyczny dla fabryki Acme, która to fabryka produkuje J R L-a, produkuje Made Showa, produkuje T P O B, produkuje Kulilanga. Ja bym obstawiał na to, że jednak jest to konstrukcja, która wyszła z Acme, a nie z V G R-a. No i mamy tutaj nasadki dystansowe. No i jak na coś, co ma w nazwie, że jest Pro, że jest V G R Professional, to są to wyjątkowo chujowe nasadki dystansowe. Przede wszystkim plastik, z którego jest to wykonane, jest no, strasznie słabej jakości. Jest to taki brzęczący, najgorszy chiński plastik. Te nasadki dystansowe są w dodatku mało śliskie, to znaczy, że ta powierzchnia jest w ogóle nieporowata, ta powierzchnia jest bardzo, no taka wręcz jak szkło, co powoduje, słuchajcie, że czasami pracując tą nasadką na skórze, zaczynasz przesuwać po prostu tą skórę, bo gdzieś tam się przykleja po prostu ta nasadka do skóry, więc te mniejsze nasadki absolutnie na nie, więc no tu trzeba byłoby wziąć sobie jakieś nasadki inne z innego V G R-a. Natomiast jeżeli chodzi o samą maszynkę, no to kurde, mamy tutaj trochę demona. I jak ją sobie włączymy, to mamy raz i dwa. No i ta maszynka jest nie do zatrzymania. I teraz, o ile nasadki dystansowe to jest jakiś plastik fantastic i absolutnie totalne nieporozumienie, to po prostu nie działa, to sama maszynka ma naprawdę zajebistą jakość wykonania. No, komuś się może podobać albo się nie podobać to malowanie. Mamy tu ekranik oczywiście, Ciach, po włączeniu na tym ekraniku mamy podstawowe informacje odnośnie prędkości maszynki osiem tysięcy R P M albo dziewięć tysięcy R P M, no i oczywiście stan baterii w procentach. Ostrze standardowe D L C od V G R-a znowu, ono jest naprawdę bardzo dobre, bo ono się nie grzeje. Słuchajcie, ono się nie grzeje, pomimo tego, że tu jest dziewięć tysięcy R P M i rzeczywiście ten moment obrotowy jest tu bardzo, bardzo duży, to to ostrze się nie grzeje. Ono jest zestawione ze standardową ceramiką od V G R-a, my to już znamy z zero zero trzy. Ponownie V G R tutaj postanowił nam umieścić informację, że dźwignia dystansowa otwiera się nam od zero przecinek osiem milimetra do zero przecinek dwa, czyli standardowe otwarcie dźwigni dystansowej i mamy tutaj wszystkie kliki. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeżeli chodzi o tą dźwignię, fajnie, że ona jest taka wygięta, bo świetnie w palec jakby wchodzi, czy drugą ręką sobie to zrobisz, czy robisz sobie to kciukiem, czy wracasz. Fajne jest to wyprofilowanie, ale znowuż jak na coś, co ma być super pro, to dość ciężko to, to chodzi. Być może się wyrobi, może trzeba tutaj gdzieś tam zaingerować w tą śrubkę. Ja na razie jakby oceniam to tylko jakby po tym, jak wyjąłem to z pudełka. Słuchajcie, jak gdzieś tam jadę sobie z klientem tą maszynką, pyk, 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 pyk i chcę szybko zmienić, to gdzieś tam potrafię zajebać się w akcji i zmienić tutaj o dwa ząbki, a nie o jeden, więc wtedy, wtedy się trzeba cofnąć, więc no ten klik jest precyzyjny i on, on, on tutaj nie ma jakiegoś wielkiego luzu, ten klik jest precyzyjny absolutnie, ale z racji też tego, że trzeba użyć troszeczkę siły, no to ten klik tak bym ocenił na cztery na pięć, nie pięć na pięć. Ten mechanizm kliku, tutaj mechanizm, on strasznie mocno przypomina mi to, co gdzieś tam możemy znać z V G R-a, więc znowu jest to jakieś nawiązanie do fabryki Acme, prawdopodobnie gdzieś tam to może być z tej fabryki. Jakość wykonania jest rewelacyjna, słuchajcie, tutaj mamy takie rozwiązanie, że cały ten dół poza tylko, poza tym górnym coverem, no to wygląda jak unibody, bo to chyba jest unibody, bo tutaj nie ma, zobaczcie, żadnego łączenia, tutaj nie ma, nie ma też żadnego łączenia, więc tylko ten przedni panel jest do zdjęcia i prawdopodobnie gdzieś śrubki znajdują się tutaj do tego przedniego panelu. Nic nie skrzypi, no jest to po prostu tak, jakby był to jeden kawałek u-, aluminium po prostu i tylko nakładeczka na wierzch, więc dość ciekawe, dość ciekawe rozwiązanie. Maszynka świetnie wyprofilowana i pomimo swojej wagi, no dobra, zważmy tą maszynkę, bo powiedziałem, że ciężka. trzysta dwadzieścia trzy gramy, myślę, że to jest waga, która pełnometalowa obudowa musi ważyć. I teraz, czy to jest rzeczywiście ciężka maszynka? Jest, ją czuć w ręku, a tutaj mamy W M A R sto trzydzieści dziewięć, on waży już dwieście dziewięćdziesiąt gram, czyli mamy już czterdzieści gram mniej, a B R D Clip, który jest uważany za lżejszą maszynkę, dwieście czterdzieści gram. Czyli zobaczcie, że między B R D Clipem a tym V G R-em mamy aż sto gram różnicy, czyli rzeczywiście jest to dużo, dużo cięższa maszynka i to czuć, ale świetnie wyważona, więc da się tym pracować. Słuchajcie, pomimo swojej wagi fajnie się tym fejduje. Tu jest rzeczywiście ta część związana z tym, z tym pro, no bo rzeczywiście fajnie się tym fejduje. I teraz tak, przede wszystkim mamy tutaj wyprofilowanie na palec. Fajnie to, fajnie to sobie działa, te, tego fejda można fajnie zrobić. Maszynka jest Potężna, zarówno na pierwszym, jak i na drugim biegu. W ogóle mogłoby nie być tutaj tego drugiego biegu. Na ten pierwszy już jest w ogóle wystarczający. Po co są te dwa biegi? No niby ten pierwszy niby do fejdowania, do jakichś tam bardziej precyzyjnych rzeczy, a ten drugi wtedy, kiedy potrzebujesz więcej mocy, tak? I na tym pierwszym troszeczkę masz oszczędzać baterię. Więc jeśli chodzi o to, czy jest to pro, czy nie, to sama maszynka jest rzeczywiście pro. Ta jakość wykonania naprawdę bardzo dobra. Ja zapłaciłem za tą maszynkę około stu osiemdziesięciu złotych i w tej cenie można sobie kupić taką maszynkę na AliExpressie. Jeśli szukasz sprzętu, który jest sprzętem ciężkim, masywnym, takim, który czuć w ręku, ale dobrze wyprofilowanym, w metalowej obudowie, która pewnie szybko nie ulegnie zniszczeniu, nie ulegnie szybko starciu, z jakimś takim fajniejszym tutaj malowaniem, to zdecydowanie polecam, ale no, będziesz musiał z innej maszynki sobie ogarnąć nasadki, bo te nasadki to gówno absolutne. Nie da się tym pracować, naprawdę próbowałem, nie da się tym pracować. To już nie jest to, że ja narzekam, po prostu jest to naprawdę jeden z najsłabszych projektów nasadek, jakie widziałem. Zarówno plastik jest słaby, jak i sam kształt tych nasadek jest słaby. Naprawdę no, przeszkadza to w pracy absolutnie, jakby zapominamy o tym, tego nie widziałem. Natomiast sama maszynka, no super, no świetna jakość wykonania, za sto osiemdziesiąt złotych jest to naprawdę demon prędkości, w każdej sytuacji świetnie się sprawdzał. Mam nadzieję, że ten klik troszeczkę się tutaj wyrobi, bo rzeczywiście ten klik na początku dość ciężko działa, ale do tego też się można przyzwyczaić. Dla niektórych osób może to być zaleta, że ten klik też troszeczkę mocniej tutaj działa, jest troszeczkę, troszeczkę więcej oporu daje, bo pewnie nie wyrobi się aż tak szybko. Jakby ktoś chciał kolorki, to link do zakupu tego w opisie. I już.